Witam Was, jestem Bartek. Dzisiaj na mój stół trafia nowy telefon od Asusa, czyli Zenfone pięć w wersji L T E. Dziękuję serdecznie za udostępnienie tego telefonu do testów X kom kropka P L. Bardzo się cieszę, że udało nam się nawiązać współpracę. Tak więc ten odcinek będzie takim typowym rozpakowaniem urządzenia. Tak więc przejdźmy do rzeczy. Samo pudełeczko jest według mnie naprawdę bardzo fajnie zaprojektowane i wygląda bardzo estetycznie. Tutaj mamy taką grafikę imitującą nasze urządzenie, nazwę urządzenia. Tutaj mamy takie jakieś ładne wycięcia. Generalnie nie wiem, po co one są, ale niech sobie już będą. Tutaj również mamy logo urządzenia. No i na tyle jakieś tam informacje. Co do samej specyfikacji urządzenia. Mamy tutaj procesor czterordzeniowy Snapdragon czterysta o taktowaniu jeden i dwie dziesiąte gigaherca. Ekran to I P S i rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, tak więc mamy tu już H D. I pamięć RAM to jeden gigabajt, a pamięć już wbudowana to jest osiem gigabajtów. Dobra, tak więc nie trzymając Was już w niepewności, przejdźmy do rozpakowania urządzenia. I tutaj mamy już naszego Zenfona, tak więc na chwilkę go odłożę na bok i zobaczymy, co mamy dalej w zestawie. I dalej w zestawie mamy oczywiście papierologię, czyli skróconą instrukcję obsługi, jak myślę, i tego typu rzeczy, więc nad tym nie będziemy się skupiać. I tak, dalej w zestawie mamy słuchaweczki. To są to słuchawki dokanałowe. Postaram wam, wam się je przedstawić w recenzji tego urządzenia. I dalej w zestawie mamy kabel micro U S B. Niestety nie dostałem wraz z tym telefonem wtyczki, ale to po prostu w X-Komie dostałem maila, że, że po prostu zapomnieli spakować tej ładowarki podczas pakowania urządzenia, tak więc nic się nie stało. Spokojnie, u mnie ładowarek jest bardzo dużo. Tak więc niestety nie mogę Wam jej pokazać. Tak więc przejdźmy sobie do samego urządzenia. Czyli mamy naszego Zenfona i przyszedł on do mnie w fioletowym kolorze, jak już samo pudełeczko wskazywało. I tak, z folii go już wyciągnęliśmy, po prostu wysunęliśmy go z tej folii. No i wam, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę według mnie jest to solidny kawał telefonu. Naprawdę ten materiał z tyłu jest bardzo przyjemny w dotyku. Jest taki no miły bardzo w dotyku, można powiedzieć. Tutaj są też bardzo fajnie wykończone przyciski funkcyjne. No i sam przód, szkło Gorilla Glass trzy, tak więc spróbujmy sobie uruchomić naszego Zenfona. Zobaczymy, czy jest naładowany. Jest naładowany oczywiście, tak więc chwilkę poczekajmy. Pierwsze wrażenie muszę Wam powiedzieć, że jest jak najbardziej pozytywne. Jest to z całą pewnością bardzo interesujący smartfon w cenie tych około dziewięciuset złotych. Tak więc tym bardziej jestem zadowolony z tego, że będę mógł sobie go przetestować.
Jeszcze chwilkę musimy poczekać, aż nam się włączy. Tutaj oczywiście na przodzie mamy przyciski funkcyjne, one nie są umieszczone na ekranie, tylko tutaj na obudowie. Tak więc wybierzmy sobie język. Spróbuję znaleźć polski. Musi chyba być, o ile się nie mylę. Tak, jest polski. Tak więc szybko przejdziemy przez tą wstępną konfigurację, aby pokazać Wam system tego urządzenia. Ok, i już nam się wczytała tutaj nakładka Asusa, tak więc myślę, że na tym punkcie możemy skończyć rozpakowanie. Tak więc zapraszam Was do pierwszych wrażeń z użytkowania tego telefonu, które powinny się pojawić już za niedługi czas, a także do pełnej recenzji, która myślę, że będzie bardzo ciekawa, ponieważ szczerze powiedziawszy pierwszy raz mam styczność ze smartfonem od Asusa. Dobra, dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was, na razie.